Witajcie po raz kolejny na moim kanale i dzisiaj chcę trochę o hejcie porozmawiać, bo mam trochę przemyśleń, więc po pierwsze nie rozumiem hejtu i nie rozumiem tego, dlaczego ktokolwiek poświęca czas na krytykowanie kogoś innego w taki bardzo obraźliwy sposób, nijak nie odnoszący się do treści tego, co komentuje. Widziałam wielokrotnie u siebie na kanale, też zdarzało się, że ktoś pisał mi totalnie głupie komentarze i wiecie, jakby zastanawia mnie to, dlaczego w ogóle ktoś poświęca swój jakże cenny czas na przeglądanie, oglądanie czyichś filmików tylko po to, żeby wytykać jakieś rzeczy totalnie niezwiązane z samą treścią kanału na przykład. Jakby ja sobie tego nie wyobrażam i ja ogólnie mało komentuję rzeczy w internecie. Jak komentuję, to pozytywnie i nigdy nie zdarzyło mi się napisać komuś coś niemiłego. Raz zdarzyło mi się napisać komuś, że się nie zgadzam z tym, co ten ktoś powiedział i jakby podałam swoje argumenty. Jeżeli na przykład <laughs> oglądasz kogoś i ktoś uważa, że jest beznadziejny, brzydki, głupi, to po co poświęcasz swój cenny czas, czas swojego życia, którego nie odzyskasz, żeby napisać tej osobie, że jest, nie wiem, chociażby brzydka, albo głupia, albo beznadziejna, albo że powinna, nie wiem, iść coś sobie zrobić. Po co? Wiecie, ktoś, kto jest szczęśliwy wewnętrznie, ktoś, kto nie czuje braków względem samego siebie, nie ma sobie nic jakby do zarzucenia, nie ma ze sobą problemów, nie poświęci swojego czasu na to. I to jest ciekawe dla mnie z moich obserwacji, że im więcej robisz, tym więcej spotykacie hejtu, a to dlatego, bo ludzie nie radzą sobie z oglądaniem kogoś, kto robi coś, co sami chcieliby robić albo na co nie mają odwagi. I tak tego nie rozumiem, bo kiedy ja chciałam robić YouTube 10 lat temu, ale nie czułam się na tyle odpowiednią osobą, żeby to robić, to nie pisałam hejtów ludziom pod tytułem jesteś beznadziejny, żeby zepsuć im doświadczenie, które sama chciałabym przeżywać. Więc to jest strasznie dziwne dla mnie i tego totalnie nie rozumiem. Dajcie znać w komentarzu, jak Wy to rozumiecie, jak myślicie, dlaczego ludzie hejtują. Może jest ku temu jakiś powód. Natomiast ja tego po prostu nie czaję, nie rozumiem. Ostatecznie pamiętajcie, że nawet negatywne komentarze podbijają komuś zasięgi, więc nawet jeżeli ktoś uważacie robi coś szkodliwego w internecie i komentujecie to w sposób jesteś beznadziejny, czyli taki totalnie bezkonstruktywny, to tylko podbijacie zasięgi tej osobie. Jeżeli uważacie, że gadam pierdoły i teraz napiszecie 100 razy, że nie wiem, jestem beznadziejna czy coś, to tylko podbijacie mi tym zasięgi. Jeżeli chcecie komuś na przykład faktycznie zwrócić uwagę na coś, że coś źle robi, możecie to zrobić w kulturalny sposób albo napisać w ogóle wiadomość prywatną do tej osoby. Więc pamiętajcie, jeżeli na przykład komentujecie kogoś szkodliwego i piszecie 100 razy, że ktoś jest głupi i w ogóle powinien, nie wiem, co sobie zrobić, To po pierwsze naprawdę możecie komuś wjechać mocno na psychikę i nigdy nie bądźcie czynnikiem, który powoduje, że ktoś zaczyna myśleć o sobie bardzo źle albo zaczyna myśleć o tym, żeby coś sobie złego zrobić. A po drugie, no nie podbijajcie zasięgów ludziom, których uważacie za takich, którzy nie powinni mieć zbyt dużych wpływów na innych. I oglądając czyjeś filmy nie musisz się z kimś zgadzać. Jak oglądasz mój film, nie musisz się ze mną zgadzać. Możesz mi napisać, co ty sądzisz na ten temat, ale bezpodstawne i bezsensowne komentarze o nawet nie wiem czym, słuchajcie. Ogólnie dużo się rozgadałam. Mam nadzieję, że coś mi się uda z tego filmu zrobić i zmontować. Jedynie proszę o to, żebyście używali swoich słów odpowiedzialnie, bo pamiętajcie, że słowa mają moc, te pisane również, mają swój ładunek emocjonalny i energetyczny. A jeżeli jesteście pełni jadu i chcecie na kogoś ten jad przelać, ale ktoś tego jadu nie przyjmie, to ten jad wróci do Was. I możecie strzelać pociskami, ale jeżeli ktoś tych pocisków nie bierze na siebie, ta osoba, w którą strzelacie, to te pociski się po prostu odbiją i uderzą w Was. Także taki krótki apel, żebyście naprawdę brali stuprocentową odpowiedzialność za to, co wypuszczacie w świat, bo to po prostu do Was wróci, być może od kogoś innego, w innej postaci. Tak, żebyście zrozumieli, że przede wszystkim szacunek, wzajemna miłość i po prostu normalna ludzka empatia. Także co wysyłasz, to wraca. Im więcej wysyłasz negatywnych rzeczy, tym więcej ich dostajesz. I tak samo jest z pozytywnymi, więc dzielmy się tą pozytywną energią. Nawet jeżeli się różnimy, nawet jeżeli nie podoba nam się coś w kimś, to możemy zawsze wyrazić swoją opinię w konstruktywny sposób. Pamiętajcie, że każdy z nas, absolutnie każdy z nas jest gdzieś w internecie obecny, w mniejszym czy też większym stopniu i każdy z nas jest tak naprawdę narażony na to, by inni ludzie nas widzieli, by inni ludzie nas oceniali. Więc jeżeli wysyłacie pozytywną energię, to ona do Was wróci. A jeżeli spotykacie się z bezpodstawnym totalnie hejtem, to po prostu tego nie przyjmujcie. Wyślijcie tej osobie pozytywne wibracje i wyślijcie jej miłość, bo jeżeli ktoś chce w Was uderzyć swoją złością, a zderzy się z Waszą miłością, to totalnie wybijecie go z jego zamiarów. A to jest najlepsze. Tak jak śpiewała Selena Gomez, klasyk, Kill them with kindness. Pozdrawiam Selenę Gomez, jeżeli mnie ogląda. Hi Selena, hi, how are you? <laughs> I cóż, widzimy się następnym razem w kolejnym filmie. Wszystkie linki na dole, subskrybuj, dawaj łapkę w górę, żeby zwiększyć moje zasięgi, zasięgi tego kanału. Widzimy się w następnym filmie. Pamiętaj, jesteś i to wystarczy. Pa!